Diana and Roma. Wakacje! Gdzie powinnam polecieć? Oliwier? Antarktyka? Oliwier, nie, nie, nie. Lecę sama. Ale przywiozę ci prezenty. Na Antarktyce jest bardzo zimno.
Następny.
Dzień dobry.
Gdzie pani leci?
Antarktyka.
Pani paszport.
<gasps> Paszport! Mój paszport.
Proszę mi to dać.
Okay.
Zapraszam. Następny.
Szybciej, szybciej. Dzień dobry. Pani bagaż? Okej, okej. O! Woda? Duże butelki są niedozwolone. Okej.
Okay.
Wow! Uwielbiam Antarktykę. <gasps> Bałwanek! Czas do domu. Zobaczmy prezenty dla Oliwiera. <gasps> Uwielbiam morze. I okulary.
Następny.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Co?
Jakiś problem?
To pani?
Nie, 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 nie. O, przepraszam.
Proszę to wziąć. I sięgnąć kapelusz.
Okej.
Okulary? Okej. Nie, nie, nie.
Dzień dobry. I bagaż. Okej.
Szybciej, następny. Stop. Proszę z tego wyjść. Tak, nie wolno. Proszę spróbować ponownie. Proszę otworzyć swoją torebkę.
Okej.
Ile rzeczy? Nożyczki. Nu, nu, nu.
Okej. A, przyjemne morze. A, ile muszelek. O, bardzo dużo muszelek. Mój skarb. Gdzie powinnam polecieć dalej? Australia! Wezmę mojego kota.
Co? Paszport?
Oczywiście, mój i mojego kota.
Czy to pani?
Dzięki.
Szybciej, szybciej.
A co to jest? Kot? Nie, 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 nie. Sekundkę. Flesza! Flesza! Wow, ile zwierząt! Wezmę parę zwierząt do domu. Muszę wrócić do domu, ale najpierw muszę znaleźć Fleszę. Flesza! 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 Kocham zwierzęta, ale najbardziej Fleszę. Uuu, podróżowanie nie jest proste.